Wiecie, potoczyło się to bardzo szybko i dynamicznie w bardzo złą stronę. No i on potem zaczął tu tam, wiesz, wzywać te karetki i tak dalej, i tak dalej.
No tak, tak.
No i ja potem to wszystko przemyślałem i ja zaproponowałem mu i on zaczął mieć do mnie pretensje, tak? Zaczął mieć do mnie pretensje o coś, że ja wykorzystałem dalej, że ja tu siedziałem, wiesz, jakieś w ogóle z dupy rzeczy. Tak jakby nie miał żadnego poczucia w jakikolwiek sposób, że zrobił coś złego i całą winę próbował zwalić na mnie, gdzie ja naprawdę miałem wobec tego zupełnie inne intencje.
No tak.
Owszem, jest osobą zasięgową, ale czy, czy, czy te zasięgi naprawdę trzeba przekuwać tylko i wyłącznie przez dramy, czy można było na przykład e, zabawić się w zupełnie inny sposób i te zasięgi jego przekuć troszeczkę jakąś pozy- to
No jest. No to wiesz, no, za- zależy kto co lubi, nie? Jak to mówią.
pozytywną zabawę. Bo wiesz, z mojego punktu widzenia to tak, że on już jest naprawdę zmęczony tym wszystkim, co się wokół niego dzieje i chciałby to zmienić.
No coś takiego było, no.
No. No i wiesz, i minął jakiś czas yy, i yy, ja go któregoś dnia zaprosiłem na live'a, yy, pojawił się Wornest od razu i ja pytam się, dlaczego Kruszek od razu uciekasz, dlaczego ty się boisz jakiejś takiej konfrontacji?
No on nie umie się konfrontować.
Nie u mnie, tak jakby wiesz, wiedział, że coś yy, robi złego. No i, i słuchaj, minął z tydzień, ja yy, pracowałem, byłem w pracy, robiłem ciasto, prowadziłem z tego transmisję live i połączyłem się z nim.
No tak.
No i yy, zacząłem z nim normalnie rozmawiać, że słuchaj, czy to nie jest trochę tak, jak i to ty nie jesteś ofiarą wszystkiego, co się dookoła ciebie dzieje, a ja ze swojego życiowego doświadczenia troszeczkę jednak wiem i po tym wszystkim, co widziałem, to nie jest tak do końca. No to nie jest tak, że cały świat się nad ciebie zawziął, a ty nie robisz nic złego.
No tak.
Robisz takie rzeczy, które faktycznie w oczach opinii publicznej, jakiej masz dużo wokół siebie, nie do końca są pozytywne i to może źle działać. Czy przyszło ci do głowy, żeby te twoje zasięgi skończyć trochę z tymi wszystkimi dra- dramami, z tymi wszystkimi głupimi zachowaniami i mieć trochę mniej publiki, ale bardziej wartościowe i pokazać jakieś swoje zmiany? Mówię, przyszło ci to do głowy? No i on się poczuł przeze mnie zaatakowany i zaczął, słuchaj, mnie wyzywać, ubliżać mi od najgorszych, że on tu do mnie przyjdzie. No i ja sobie, no wiesz, słowa Kruszka to jest tak trochę jakby, no i nie. I już nie było y, żadnego normalnego słowa, tylko same Przekleństwa. No i, no i teraz się spotkam, mu przepraszam, za co ja mam go przepraszać?
Ua.
Z całym szacunkiem mówię do niego, za co ja mam się przepraszać?
No nie, no wiadomo. No tak. No ale tam poszło, ponoć doszło do jakiejś sesji czy coś tam, tak?
Nie, on się ze mną minął, bo byliśmy w tym samym sektorze. I ja do niego mówię, mówię, stary, dlaczego ty mi ubliżasz? Dlaczego ty mnie wyzywasz? Mówię, jak ty się teraz czujesz, kiedy mnie widzisz? Ty, mówię, zapomniałeś o tym? Mówię, po drugie, ty myślisz, że ja, nie wiem, ciebie zaatakuję? Mówię, stary, ja jakbym, nie wiem, ciebie szarpnął, to jest, czy w ogóle nie najgorszy, jaki tylko mógł być, jeśli on by mi zaczął tam cokolwiek...
Ale on tam opowiadał, że ktoś go od, od ciebie zaatakował?
<laughs> Ja go zaatakował.
No nie wiem, że ktoś chyba coś mu powiedział, nie?
A czy powiedzieć, to mu ktoś coś powiedział. Ja też mu powiedziałem, mówię, stary, nie rób takich rzeczy.
Ale on tam później ponoć krzyczał ochrona, ochrona, tak?
Tak, nie, on przy mnie krzyczał ochrona, przyszedł ochroniarz, ja mówię, proszę pana, pan chyba zna tego człowieka, ja mu krzywdy tutaj nie zrobię, bo ja bym był y, chyba, y, bym się ze wstydu nie pozbierał.
Nie. Co na to ochrona w ogóle?
Y, tak, przyszła ochrona, ale to są chłopaki, których, wiesz, ja tam dobrze znam.
No tak, pewnie bekę mieli, nie?
No bekę z tego mieli, a nie, że tam, wiesz, y, nie widzieli tutaj żadnych jakichś intencji w kierunku.
Ale on tak naprawdę, naprawdę przy tobie zaczął krzyczeć ochrona, ochrona?
Tak. Przy mnie, ja stałem przy nim i ze, był ze mną kolega, e, chyba, nie, to PESEL mnie do niego zaprowadził, PESEL mnie do niego zaprowadził.
O kurde. O kurde.
E, i, i przy mnie krzyczała ochrona i ochrona przyszła, przy, e, wiesz, przyleciała, ten jeden z tych e, facetów przyleciał i ja mówię, no sorry, ale przecież ja mu tutaj nic złego nie robię, nie? A jakby zapomniał o tym dawno temu, że tydzień wcześniej ubliżał mi na live'ie i to od najgorszych, gdzie ja słowem się nie odezwałem w drugą stronę, żeby mu tam, wiesz, coś odpysknąć, to jakby zapomniał o tym, nie? Ja mimo wszystko
To dobrze, że jeszcze nie krzyczał policja, policja!
tego nie słyszałem. Wiesz, mi, mi zbanowali konto, poprosili mnie o niestety o wyjście z, z, z gali, no to ja wyszedłem. Ja jeszcze potem, ja na tym live'ie z tego drugiego konta tam prowadziłem tą transmisję, bo byłem ciekawy, no to on gdzieś tam się przewijał przez te moje konto i coś tam mówił, że obok ciebie przechodzę, e, że obok ciebie przechodzę, ale coś tam.
No tak, tak, no.
Przecież jak on by do mnie przyszedł i powiedział normalnie, słuchaj stary, nie wiem, przegiąłem, ja to robię dla kontentu, ja taki jestem i się nie zamierzam zmienić. Powiedział, no słuchaj, no, no spoko, rozumiem, ale ja cię więcej zapraszać nie chcę.
No tak, tak, no to...
Bo gdybyś, gdybyś ty przyjechał, ja bym wziął na siebie odpowiedzialność za to, że jesteś kontrowersyjną postacią, ale chciałbyś pokazać, że chcesz się zmienić, że naprawdę chcesz wziąć, wziąć udział w czymś innym, to ja bym zaryzykował, że tak powiem, to, że zaraz tam będą na mnie wypisywać, że zaraz będą, wiesz, dzwonić na pizzerię i różne rzeczy robić, bo, bo ludzie niestety tak się zachowują.
No, to zupełnie co Nie? No sanepid miałeś, tak? Coś tam tak przebąkiwali, prawda to?
Oczywiście, że prawda. Przyszły dwie panie z, z Sanepidu, bardzo profesjonalne, bardzo w porządku. Od czasu istnienia lokalu na Bemowie nie była zrobiona tam, na przykład masz zlew jednokomorowy, powinien być dwukomorowy. W jednej lodówce...
No to taka pierdoła, ale no niestety, nie?
Tak, ale takie rzeczy to wiesz, to wszędzie takie rzeczy się trafiają. Naprawdę nie było dużych zastrzeżeń.
Ale tak, tak dokładnie kontrolowali, tak? Jeju.
Nie, nie tak dokładnie. Dokładnie to jest w innych okolicznościach. Natomiast zwróciły uwagę na to, co być powinno. Na przykład jeden z pracowników był nowy, był z zagranicy i nie miał na przykład y, wszystkich badań, więc te badania musi w ciągu tygodnia dostarczyć. E,
No tak, ale ogólnie wszystko wyszło normalnie, tak? Tam nic takiego...
no tak, one, one przyszły, zobaczyły, przecież to ja o tym wszystko opowiedziałem na drugi dzień, ja niczego nie ukrywałem. Jak na drugi dzień poszedłem dostarczyć, do, dopełnić formalności do Sanepidu, bo to bardzo blisko obok nas, no to wróciłem na lokal i od razu na TikToku powiedziałem o tym, że był Sanepid.
No.
Sanepid był, zobaczył, że jest na lokalu bardzo czysto. To od razu jak, jak Sanepid wchodzi i widzi, że na lokalu jest czysto, to zwraca tylko uwagę na takie rzeczy, które powiedzmy albo się wyeksploatowały, czyli na przykład masz blat, który jest już wyeksploatowany i tam nie ma jakichś, no na przykład już jest drewno, w którym nie, nie wiem, listwy z boku nie ma, no to takie rzeczy trzeba dokonać takich poprawek.
Najważniejsze, nie? No to taka pierdółka, no ale niestety, nie?
Tak, to nie ma tak, że sanepid przyjdzie i zawsze wszystko jest cacy. Nigdy tak nie ma. I powiem ci więcej. Cieszę się, że ten sanepid był, bo nie mieliśmy dawno żadnej wizyty.
No przynajmniej teraz wiadomo, że jest wszystko okej i w sensie, no, że ludzie mogą być spokojni, o.
Naprawimy te rzeczy. Tak. Dokładnie. I następnym razem, jak ktoś, wiesz, zgłosi nas na sanepid, to babki będą wiedziały, że jest to czysta prowokacja.
Nie, no to już inaczej jest, jak już były, nie, no to teraz każdy kolejny raz, no to już będzie na wasz plus.
Przyjdą.
My ogólnie wczoraj mieliśmy, bo Andrzej tam mieliśmy się z nim spotkać u was, tam u, w pizzerii, no ale Andrzej niestety przegrał, więc zanim tam, wiadomo, był na tym sorze, no i nie dało rady, ale mo, no myślę, że wpadniemy, nie, może w przyszłym tygodniu wpadniemy tam, no.
No. Nie, no to... Nie wesłał Roki sanepidu, bo mam dokładne dane tej osoby, która, która to zrobiła, więc nie piszcie takich rzeczy, bo mam dokładne dane, mam dokładnie,
Nie, nie. Nie, nie wezwałem, akurat nie. My rozmawialiśmy bodajże chyba na drugi dzień, jak dobrze kojarzę, yy, i normalnie porozmawialiśmy i wszystko według mnie było już wyjaśnione i tyle, no i nie ma sensu jakby tyle.
więc nie piszcie tak.
Jakoś tam wpadniemy któregoś dnia na, na pizzę.
No zapraszam, śmiało.
Sprawdzić.
Ja wiem, że wy jesteście tam, wiesz, ja mam... Yy, Kruszek doniósł na ciebie, nie, Kruszka ty, a jeszcze było, że niby ja mówiłem, że Kruszkowi, że on yy, doniósł na mnie na sanepid, a ja absolutnie nie mam wobec niego, jaki jest, taki jest, ale nie mam wobec niego takich podejrzeń.
No ktoś, ktoś to zrobił, ale wiadomo, tyle jest ludzi na TikToku, więc no.
Nie ma co się, nie ma co się nad tym pastwić. Yy, no, no, napisał do mnie, raczej połączył się ze mną Wornest, Wornest, Wornestowi też to wytłumaczyłem, jak to wyglądało. Powiedział, nic do ciebie nie mam, tylko że wiesz. <laughs>
Najwa-, najwa-, najważniejsze, że się udało wszystko, jak to mówią, e, ogarnąć na spokojnie, najważniejsze, no i że jakby mimo wszystko wyszło to na dobre, bo była ta kontrola, chociaż wszystko już jest jakby ogarnięte i ludzie wiedzą, że jest wszystko w porządku, nie?
Dokładnie. A to, że są jakieś nieprawidłowości drobne, to do jakiego lokalu byś nie wszedł, to zawsze coś znajdą.
Wszędzie się znajdą jakieś pierdółki, wszędzie się znajdą, no ludzie, no już nie oczekujmy, wiadomo, ideałów, cudów i tak dalej, to jest lokal, nie?
Oczywiście, że tak.
Idziemy powoli.
No. Dobra, wszystkiego dobrego w takim razie, będziemy się widzieć na pewno.
Pozdrawiam. Będziecie się wybierać, dawajcie znać.
Dobra, wszystkiego dobrego, trzymaj się, hej.
Najlepszego, cześć. Nie, Mareczku, yy, nie żuberek, tylko monsterek.
O, dobra. Ja, ja, go, ja tam nie mam nic do niego, dla mnie on jest normalny człowiek, także jak widzicie, Kruszek, policja, policja, ochrona, ochrona, policja, ochrona. E, my będziemy powoli kończyć, nie? Bo zimno się zaczyna robić, pieski już też mają dość, także będziemy kończyć.
Mhm.
A, no i co? No i będziemy robić, myślę, live'y też razem, jak Donna będzie, bo ona gwiazda tutaj. E, od jutra wracamy e, do, do live'ów, więc na pewno będą live'y. Znowu czas wyjaśnień. <laughs> Także wiesz co, co Kruszek mówi, to wiesz, Kruszek mówi wiele rzeczy, a wiecie, nie? Czy będzie dzisiaj live? Chyba nie, chyba już jutro. Dzisiaj będę spędzał czas jeszcze z Donną, żeby jak najwięcej z nią czasu spędzić. I, i jutro zrobię live'a, bo jeszcze będzie, bo wiadomo, no jutro Donna jedzie do domu, bo musi, wiadomo, do swoich tam spraw, więc dzisiaj jeszcze będziemy razem tutaj, spędzimy czas, więc jutro już robię live'a sam. E, tak, ja ją przytrzymuję, no. <laughs> Ja ją przytrzymuję.
Nie, nie jestem znudzona, tylko spać mi się chce.
Jest, jest, ja ją przytrzymuję.
Prze- prześpimy się z godzinę.
Normalnie ją trzymam w kajdankach. No. Normalnie trzymam ją w kajdankach, więc żeby nie uciekła. Więc ogólnie dziękujemy w ogóle. Kochani, dotapujmy do stu tysięcy, bo mamy dziewięćdziesiąt tysięcy. Dotapujmy do stu tysięcy. Niech każdy kliknie w ekran, jest tysiąc sześćset osób. Wystarczy, że każdy kliknie w ekran.
I będzie,
Nie, to ultra limited.
no, ultra limit. Dziękujemy za tak dużą obecność, dziękujemy wszystkim za miłe słowa, za słowa wsparcia, ee, za, za pozytywne wiadomości, no, jesteście kochani.
Dziękuję. Widzisz nasze dzieci?
Co?
Dzieci gdzie są?
Widzę, widzę, tu jest jeden, tu jest, tu jest druga. Także dziękujemy naprawdę za, za tak dużą obecność, za to, że byliście. E, my też teraz trochę jeszcze spędzimy razem czas. Jutro około dziesiątej robimy live'a. Także do zobaczenia, udanej niedzieli dla was wszystkich. My kończymy.
Mm.
Buziaki dla was. Pa, pa.